Szczęść Boże, pokój i dobro. Pozdrawia Was FranciszkańskiPoranek, czyli ojciec Tytus, Franciszkanin. Łatwo nam jest oskarżać. Czasami przyjmujemy postawę tych, którzy oskarżają kobietę z dzisiejszej Ewangelii, którą pochwycono na grzechu cudzołóstwa. A Chrystus co robi? Cierpliwie czeka. Każdy z nas popełnia grzechy i na każdego z nas Chrystus cierpliwie czeka. Spójrzmy w swoje serce, końcówka już Wielkiego Postu powoli, abyśmy naprawdę pozwolili Bogu wejrzeć w nasze wnętrze. Bóg ciągle na nas czeka. A czy ty na Niego czekasz? Nie oskarżaj, zaufaj. Zaufaj, że możesz się nawrócić. Zapraszam na nietypowe słowo po południu, a teraz Ci błogosławię. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem, do zobaczenia.